Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Konnichiwa minasan, Honda! W tym przypadku bardziej rodzinna niż wygląda i w sumie to nawet szybsza niż wygląda, bo jest to Honda z układem napędowym hybrydowym. CR-V po faceliftingu 2023, ale to jeszcze nie jest ta najnowsza premierowa cr-v, ale wciąż nowa i aktualna generacja obecna właśnie tego rodzinnego japońskiego szlagiera. Ten samochód bardzo mocno i bardzo rodzinnie konkuruje na przykład z Toyotą rav4. Podobnie jak rav4 jest bardzo zdroworozsądkowy, bardzo ekonomiczny i jeszcze bardziej rodzinny, bo o to chodzi właśnie w tym samochodzie. Z czego znamy Hondę? Z tego, że bierze olej, a także z tego, że jest niezawodna i trochę dynamiczna. Ta to wszystko spełnia, oleju podczas testu nie brała ani gram, bo jest to jakby nie patrzeć hybryda z bardzo prostym już silnikiem dwulitrowym, wolno ssącym. Jak to wszystko jeździ? Zaraz zobaczymy. Zapraszam.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części Hondy cr-v po faceliftingu. Ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, czy macie moi japońscy widzowie subskrypcje, dzwoneczki i łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom po prostu rozwijam ten kanał. Przód nowej Hondy cr-v. Tutaj jest właściwie bardzo mocno, tak stabilnie, po japońsku. Jest ciekawa stylistyka, ale z kolei bez przesady. W naszej najbogatszej wersji jest troszkę chromu w przedniej części oraz wielkie logo Hondy w przypadku wersji hybrydowej z niebieską obramówką. Przednie reflektory bardzo ładnie wkomponowane w ten przedni pas, w całości technologia LEDowa, czyli dzienne, drogowe, również kierunkowskazy, a także mijania i doświetlanie zakrętów. Ale nie macie jeszcze w opcji w tym modelu technologii matrycowych świateł LEDowych. Z kolei poniżej przeciwmgielne również w technologii LEDowej z chromowaną obramówką, no i w centralnej części kilka dokładek stylistycznych, charakterystycznych właśnie dla wszelkiej maści rodzinnych SUV-ów. Jak Wam się podoba? Zachowawczo, ale z takim delikatnym, dynamicznym sznytem japońskim.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Pod maską w tym przypadku zamontowany jest układ napędowy hybrydowy, ale właśnie typu szeregowego, o czym za chwilę.
No i tutaj tak o, silnik benzynowy, 2 litry, oczywiście wolno ssący, no jak to w Hondzie, Honda jest najlepsza z silników wolno ssących. Jeżeli chodzi o sam silnik benzynowy, generuje on moc 145 koni mechanicznych oraz 175 Nm momentu obrotowego. Z kolei silniki elektryczne, w tym przypadku napędzające nam 4 koła, generują nam 184 konie mechaniczne i 315 Nm momentu obrotowego. Tak więc łączna moc układu napędowego hybrydowego w tym przypadku jest dokładnie taka sama, jak właśnie moc silników elektrycznych, czyli 184 konie. A to dlatego, że ten silnik benzynowy w tym układzie jest to układ szeregowy, czyli ten silnik nam tylko i wyłącznie ładuje przez falownik baterię, która to dopiero oddaje prąd na koła. Ten samochód jest samochodem praktycznie elektrycznym, ale właśnie z silnikiem benzynowym, który Wam ładuje baterię. Natomiast przy prędkościach wyższych na autostradzie silnik benzynowy również napędza koła. Cyk i cyk. A zapomniałem jeszcze o danych technicznych. Oczywiście w tym układzie macie również przekładnię typu ECVT, a z kolei napęd na 4 koła napędza Was do pierwszej setki w okolicach 9 sekund. A teraz zobaczmy stylistykę linii bocznej Hondy CR-V. Klasyczny SUV, który ma bardzo prostą sylwetkę i bardzo aktualne proporcje. Długość całkowita 4,6 metra, czyli klasyk mniej więcej w tym segmencie, natomiast bardzo mocno imponuje prześwit, wynoszący w naszym egzemplarzu 200 mm z napędem właśnie na 4 koła, co Wam pozwoli spokojnie tam delikatny atak na jakieś tam łąki, tudzież leśne runo. Idąc dalej, felgi 18 cali, które z jednej strony już całkiem fajnie wyglądają, ale z drugiej strony mają jeszcze spory zapas opony, dzięki czemu macie dosyć dobry komfort resorowania i zawieszenia, i samej opony. Dokładki stylistyczne zamontowane właśnie na nadkolach oraz dolnej części progów i drzwi ze strukturalnego plastiku, a same drzwi przykrywają Wam w całości progi, więc nie ubrudzimy swoich jakże modnych japońskich nogawek. W naszej najbogatszej wersji kilka listew chromowanych w dolnej części, a także wokół szyb. Ciemne szyby w tylnej części i oczywiście relingi zamontowane na dachu. Jeżeli chodzi o tylną część, to jest bardzo prosto, ale podobnie jak to w innych, wcześniejszych generacjach modelu CR-V. Idziemy po kolei. Zaakcentowany spoiler, a w nim trzeci stop, klasyczna, dosyć spora tylna szyba z wycieraczką, no i właśnie pionowe lampy tylne, już w tej generacji lampy LEDowe. LEDowy jest kierunkowskaz, pozycyjny, a także wsteczny. Dobrze i nowocześnie wyglądają. Logo Hondy z elementami chromowanymi, również z niebieską obramówką, a także napisy AWD i HEV, czyli nasza wersja właśnie tego zelektryfikowanej hybrydy. Kamera cofania, no i dokładki stylistyczne w dolnej części, charakterystyczne właśnie dla wszelkiej maści crossoverów. W wersji hybrydowej niestety, ale nie ma już zaakcentowanego układu wydechowego, są schowany pod spodem, bo w wersjach benzynowych CR-V-ki były normalne, fizyczne dwie fifki układu wydechowego. U nas schowany jest pod spodem.
Sprawdźmy, jak rodzinny jest bagażnik w Hondzie CR-V. No, klapa jak to w Japończyku. Otwieranie to jakieś 3 miesiące, natomiast już po otwarciu skrywa ona wielki otwór załadunkowy i również wielki bagażnik o pojemności 497 litrów. Podczas gdy wszyscy podają, że mają bagażniki 700, 800 bądź tam 900 litrowe, to Honda mówi nie. Podajemy pojemność bagażnika właśnie do linii roletki, ale sam bagażnik wizualnie jest ogromny, jest bardzo długi i ma właśnie regularne kształty, co w szczególności jest ważne dla rodzin, dla wózków, dla Waszych leżaków, pontonów i wszelkiej maści karimat, narzędzi piknikowych i tak dalej. W tym bagażniku z elementów praktycznych macie dwie lampki po obu stronach w klasycznej technologii żarówkowej. Również możliwość położenia tylnej kanapy, dokładnie to oparcie tylnej kanapy z poziomu bagażnika, subwoofer. Mamy również gniazdko 12 V i pod podwójną podłogą macie lewarek, trójkąt, klucze i tak dalej. Duży bagażnik, bardzo rodzinny, a co bardzo ważne, z niskim progiem załadunkowym. A teraz go zamykamy i 3 miesiące później zapraszam Was na tylną kanapę.
Wnętrze.
Jeżeli chodzi o miejsce, nie mam pytań. Ustawiłem dokładnie tak samo fotele oba, czyli pod mój wzrost 1,85 m i z tyłu naprawdę jest jeszcze ogrom miejsca. Czy na stopy, również na kolana spokojnie, a także nad głową, prostując się, jest jeszcze 6 palców wolnej przestrzeni. Naprawdę bardzo obszerna kabina. Kanapa, klasyczna skórka, miękka, wygodna, z ogrzewanymi miejscami zewnętrznymi tylnej kanapy. Jeżeli chodzi o udogodnienia, macie podłokietnik, a w nim są dwa cup holdery, także dla Waszych pociech mocowania Isofix. W konsoli centralnej również dwa nawiewy oraz dwa gniazda USB. Kieszonki na gazety w oparciach przednich foteli, coś co jest bardzo ważne, w szczególności dla rodzin w naszej wersji właśnie tej najbogatszej Executive, no to wykończenie skórą oparć tylnych foteli, co w szczególności jest ważne do czyszczenia po małych pociechach i utrzymania tego wnętrza w czystości. Boczki tylnych drzwi. Na górze jest już twarde tworzywo, ale w miejscu podłokietnika jest miękki pas ekoskóry, dekory piano black i znowu obszerne kieszonki na butelkę. Także wielka panorama aż do tej tylnej części, no i również z tyłu są lampki LEDowe, co nie jest oczywiste w japońskich markach. Zobaczcie na ilość miejsca w Hondzie CR-V z poziomu kierowcy. No też rewelacja. Sam fotel bardzo wygodny, skórka pikowana, ogrzewany, ale bez wentylacji, nad czym trochę ubolewam. Regulowany elektrycznie w kilku płaszczyznach, włącznie z zagłówkiem, regulowanym także w dwóch płaszczyznach, co mi się bardzo podoba, w szczególności w dłuższą trasę. Kierownica dosyć spora, skórzana, cienki wieniec, oczywiście jest multifunkcyjna i w miarę intuicyjna, także ogrzewana, z opadkami od zmiany siły rekuperacji. Zegary wirtualne, no takie są jak to w Hondzie, dosyć proste i dosyć takie Troszkę już trącące myszką, ale z drugiej strony macie w nich wszystkie informacje z komputera pokładowego, informacje o spalaniu, o ekonomice jazdy, informacje z napędów, ze stylu samych ekranów, z nawigacji, z ograniczeniem prędkości, przerwa dla kierowcy, ustawienia samego samochodu, widok z multimediów. Naprawdę to jest sporo ustawień, więc dla każdego coś innego. Z kolei na górze zamontowany jest head-up display, który jest taki troszkę już też no, staromodny, ale jest kolorowy i jest na takiej właśnie tej plastikowej szybce wysuwanej z nad zegarów. Stacja multimedialna. Ekran 7 cali. Niby to już jest mało na obecny standard, natomiast ok, mówcie co chcecie. Wyglądają trochę jak bankomat, trącą myszką, jest to bardzo proste menu, ale to się nie wiesza i to cały czas działa. Upał, nie upał, nic się nie zawiesiło. Obsługują również Apple CarPlay oraz Android Auto podłączane po kablu. Jak widzimy, Apple CarPlay właśnie działa płynnie, jest ładnie wyskalowane i nic się nie wiesza. Również kilka ustawień samej nawigacji fabrycznej, multimediów, podłączenie telefonu, a także ustawienia samej stacji multimedialnej. Czytelne i bardzo proste. Poniżej panel klimatronika, natomiast same już tutaj ustawienia są częściowo z poziomu przycisków, częściowo z poziomu ekranu. Prosty bardzo wybierak od przekładni automatycznej, trzy tryby jazdy, EV, ekonomiczny oraz sportowy, no i konsola centralna. Mamy dwa gniazdka USB, ładowarkę indukcyjną, dwa uchwyty na napoje, naprawdę spory podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie, bardzo miękki, skrywający obszerny schowek z możliwością aranżacji właśnie tej przestrzeni pod tym schowkiem. Przemyślane i proste rozwiązanie. Deska rozdzielcza wykończona jest z miękkich tworzyw, spasowana jest bardzo solidnie, jest po prostu zwyczajnie ładna. Nie ma tam jakichś szczególnych fikuśnych kształtów, ale wygląda ładnie, jest bardzo intuicyjna i przejrzysta. Spora kieszonka przed pasażerem, no i jeszcze klasycznie wykończenie boczków przednich drzwi. Na górze jest miękkie tworzywo, elegancki dekorek, miękkie tutaj tworzywa udające skórę w miejscu podłokietnika, dekor piano black z przełącznikami od szyb i obszerne kieszonki na butelkę. Coś, co mi się bardzo podoba, jest taka tu również miękka poduszka na konsoli centralnej, aby sobie mógł kierowca komfortowo oprzeć nogę.
Jazda testowa.
W idealnej ciszy ruszamy tą specyficzną hybrydą. Honda CR-V w wersji hybrydowej. Taki niemalże szlagier właśnie od Hondy dla rodziny. Ten samochód jest samochodem do wszystkiego. Z jednej strony właśnie bardzo modnym SUV-em do miasta, nowoczesnym SUV-em do miasta, z drugiej strony takim autem bardziej mocno multifunkcyjnym. Troszkę tam gdzieś na łąkę, trochę właśnie do lasu i trochę na autostrady i na wakacje. Dzięki temu prześwitowi auto potrafi trochę więcej w delikatnym terenie, bo jednak ten napęd na cztery koła jest takim napędem bardziej rekreacyjnym niż oczywiście offroadowym. To nie jest samochód offroadowy, nawet go nie udaje. To jest samochód właśnie czysto rodzinno-rekreacyjny. Właśnie taka jest Prezentowana Honda. CR-V. Model bardzo aktualny, ale już nie ten najnowszy model, który teraz miał właśnie premierę. Natomiast to wciąż model po faceliftingu, który i tak oferuje dosyć sporo dla swoich pasażerów. Przede wszystkim na takiej drodze znakomity komfort w tym samochodzie. Auto naprawdę jest mega fajnie zawieszone. Tutaj mamy to wszystko dzięki dwóm aspektom. Po pierwsze, dzięki jednak temu wyższemu profilowi opony, który troszkę już amortyzuje, a także dzięki komfortowym nastawom zawieszenia. Samochód się słucha kierowcy, może nie tak dobrze jak chociażby Civic nowy, który jeździ genialnie, jedzie dokładnie za kierownicą, natomiast ten samochód jest taki bardzo mocno rodzinny. Ale jak to Honda, coś tam potrzeba ominąć, jest dziura, takie to omijanie bardziej żwawe dziur też wychodzi mu bez problemu. Naprawdę zawieszeniowo idealny kompromis, przynajmniej moim zdaniem w tego typu samochodzie. Dalej, kilka słów o fotelach w tym aucie. Fotele po prostu rozkoszują. Tak jak Wam powiedziałem, do ideału brakuje mi w nich jeszcze wentylacji. No bo jednak jak jest czarna skóra, to wentylacja jest czymś, co bardzo lubię. Ale i tak te fotele mają praktycznie znikome trzymanie boczne, bo tego nie muszą mieć. To nie jest <laughs> to nie jest fotel sportowy, to jest po prostu fotel bardzo komfortowy. A to wychodzi im znakomicie, podobnie jak mega w tym samochodzie mi imponuje ilość miejsca na tylnej kanapie. Bardzo rodzinny samochód, tak samo jak bagażnik, który nie jest największy w klasie, ale jest bardzo ustawny. A to czasami jest ważniejsze niż taki ten bardzo mocno papierowy litraż bagażnika. Jeżeli chodzi o widoczność, i to jest ważne zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn w tym samochodzie. Po pierwsze, drogie panie, macie wielkie lusterka z lampką, abyście mogły oczywiście w korku wymalować swoje oczęta, ale z drugiej strony macie ogromne lusterka boczne i wielkie powierzchnie przeszklone w tym samochodzie, dzięki czemu parkowanie nim naprawdę jest bardzo proste. Idąc dalej, wyciszenie w tym aucie. W mieście jest znakomicie. Układ napędowy hybrydowy jest bardzo cichutki. Sam silnik benzynowy załącza się niemalże bezszelestnie i tu nie ma żadnych zbędnych dźwięków, które Wam dochodzą do kabiny. Na autostradzie przy 120 no jest jeszcze dobrze, ale powyżej robi się już raczej głośno. No właśnie, wspomniałem Wam o tym układzie napędowym hybrydowym. Honda postanowiła zrobić coś troszkę innego, czyli hybrydę, ale właśnie szeregową. Co to oznacza? Silnik benzynowy, dwulitrowy, wolnossący, bardzo prosty już silnik w tej chwili w dobie innych silników mniejszych z turbosprężarkami. To właśnie ten silnik ma bardzo fajną kulturę pracy i dobrze współpracuje z silnikami u nas dwoma elektrycznymi, które Wam napędzają właśnie przednie i tylne koła. Dzięki temu samochód i dzięki temu właśnie układowi napędowemu, gdzie to tak naprawdę koła napędzają Wam cały czas silniki elektryczne, a silnik spalinowy jedynie Wam generuje prąd do falownika, później do baterii, a później z baterii właśnie do silników elektrycznych, dzięki czemu auto ma charakterystykę bardzo mocno elektryczną. Sami zobaczcie, tryb sport, Dalej jedziemy na wyłączonym silniku spalinowym. Muskam gaz, muskam gaz. Jest to samo co w elektryku, czyli praktycznie brak zwłoki w reakcji na gaz. A to w tych samochodach jest nieocenione. Bo zobaczcie, to jest bardzo bezpieczne rozwiązanie. Dzięki temu macie cały czas pod prawym pedałem dostępny maksymalny moment obrotowy i samochód jest mega responsywny na gaz. Mamy automat, oczywiście przekładnia ECVT, czyli planetarna, natomiast ta przekładnia jest przekładnią niezawodną. Mówimy wszyscy, że tak, tak, wyje, silnik wyje. Nie, silnik wchodzi na obroty, aby Wam dać większą wydajność. No i taka już jest charakterystyka właśnie tego układu napędowego. Ale w tym przypadku ten silnik benzynowy potrafi również napędzić Wam koła, ale przy tych wyższych prędkościach. Natomiast przy prędkościach powyżej 130, oczywiście cr-V pojedzie tam 180, ale on się czuje komfortowo do 140. Później robi się trochę głośno, robi się tak mało komfortowo. Co jest bardzo ważne w hybrydzie? Oczywiście spalanie. Po pierwsze, w tym aucie jeszcze raz pochwalę tą elastyczność. Jestem ogromnym fanem tego typu rozwiązań, bo właśnie jak macie samochody, które mają chociażby diesla, większą benzynę dwulitrową z turbosprężarką i macie na przykład przekładnię dwusprzęgową zmiany biegów, to macie jednak zwłokę w reakcji na gaz, bo te skrzynie są bardzo szybkie, ale pokłosiem oczywiście WLTP jest nowe oprogramowanie tych skrzyń biegu, przez co ta reakcja na gaz jest bardzo uśpiona. A tutaj dzięki właśnie tej charakterystyce jednak układu napędowego elektrycznego jest rewelacyjnie. Jestem tego wielkim fanem. Ale właśnie o spalaniu. Jeżeli chodzi o spalanie w mieście, tutaj oczywiście każda hybryda się czuje najlepiej, podobnie jak cr-V. Spalanie w dużych korkach 5,5 litra. Da się zejść poniżej, natomiast mi się tam za bardzo nie udało. Jeździłem samochodem bardzo tak płynnie, bardzo tak zdroworozsądkowo, używając właśnie rekuperacji, ale jednak bez tam jakiejś turboekologii. 5,5. Maksymalnie co miałem w mieście przy takiej trochę bardziej dynamicznej jeździe, to spalanie w okolicach 6,5, no nawet do 7 litrów, ale weźcie pod uwagę, to jest samochód, który nie jest mały. No i tam te 184 konie jednak w nim są, więc spalanie, nawet to maksymalne, wciąż jest, uważam, dosyć rozsądne. Na autostradzie, ale do 120 podkreślam, to równiutko 7,5 litra. Przy 140 w okolicach 8,5 do 9 litrów. Na krajówce do 90 bez problemu w okolicach 6, 6,5 litra. Asystenci w Hondzie cr-V. Jest to bardzo bogata wersja, wiem i dokładnie co jest w tej wersji, włącznie z ceną, jak zawsze u mnie, będzie w opisie tego filmu. Natomiast na pokładzie macie praktycznie wszystkich dostępnych w Hondzie asystentów. Macie właśnie utrzymywanie na pasie ruchu, macie również aktywne utrzymywanie między pasami ruchu, co działa bezbłędnie na autostradzie. Macie asystenta wyjazdu z miejsca parkingowego tyłem, właśnie z tym alarmowaniem o autach nadjeżdżających. Macie również asystenta martwej strefy z przodu, przedni radar, czujniki zmierzchu, deszczu. No auto naprawdę jest, uważam, kompletne, jeżeli chodzi o to, co potrzebuje Rozsądny japoński ojciec rodziny. Jeżeli chodzi o to, jak działa asystent linii, działa on dobrze, ale jest dosyć nerwowy i dosyć często piszczy. Nie wiem dlaczego. Włączam kierunkowskaz, on i tak piszczy. Nie włączę, też piszczy. Więc w sumie jakby no jest po prostu bardzo mocno czuwający nad kierowcą. Jaka podsumowując jest Honda CR-V? Jest bardzo po japońsku zdroworozsądkowa i to słowo w tym samochodzie bardzo pasuje. Taki niemalże japoński odpowiednik właśnie naszej czeskiej Skody. Samochód, który jest do bólu poprawny, ale też i do bólu komfortowy i praktyczny dzięki temu wszystkiemu. Sporo miejsca dla Was wszystkich i po prostu sporo użytecznych i przydatnych rzeczy w tym samochodzie i moim zdaniem bardzo fajny i pewnie bezawaryjny układ napędowy, czego jestem po prostu wielkim fanem. To pasuje idealnie do Hondy. Spalanie i właśnie ta elastyczność, którą bardzo polubiłem, mimo tak, że silnik wyje. Wyje, bo wchodzi na obroty i oczywiście nam generuje więcej elektronów do baterii. Oczywiście, że ma wady. I zaczniemy jak zawsze od wytykania jej wad. Po pierwsze, na przykład system zmiany pasa ruchu potrafi być troszkę nadgorliwy i zbyt często alarmuje Was o tym, że ten pas zmieniliście. Idąc dalej, na przykład nastawienia rekuperacji. Fajnie, że są, ale jakby nie zapamiętują się na cały czas. Musimy je włączyć przy każdym hamowaniu rekuperacyjnym. Szkoda, bo jakby to było na stałe, byłbym tego wielkim fanem. A tak, musimy to za każdym razem sobie klikać łopatką, aby tą rekuperację utrzymywać przy każdym hamowaniu. Oraz brak zapamiętywania ustawień auto hold. Auto hold jest, ale musimy go załączyć po każdym ponownym włączeniu samochodu. Multimedia, które są przeciętne, ale z drugiej strony są dobre, bo są stabilne. Może sam ekran nie jest najlepszej rozdzielczości, ale jest i działa i nic się nie wiesza. Więc dla części z Was to będzie wada, a dla części wręcz przeciwnie. Również przeciętne wyciszenie tego wnętrza przy prędkościach autostradowych, a także ostatnie to brak wentylacji foteli. Bez dwóch zdań zawieszenie. Jest takie troszkę hondowe, fajnie się prowadzi, ale przede wszystkim jest bardzo mocno nastawione na komfort, co w tym aucie po prostu przystoi. Bardzo wygodne fotele i spora ilość miejsca na tylnej, również wygodnej kanapie. Widoczność oraz spore lusterka, mnogość asystentów i większość z nich działa bardzo fajnie, a także ustawny bagażnik, pomimo że pod kątem samego litrażu nie jest pionierem w klasie. Praca układu napędowego, hybrydowego, praktycznie niezauważalna zmiana między silnikiem spalinowym a właśnie silnikiem elektrycznym, a także spalanie w mieście, które zwyczajnie jak na gabaryt tego samochodu po prostu jest dosyć małe. To jest moje spotkanie z Hondą CR-V. Właśnie, na koniec wam jeszcze pokażę tą rekuperację. Patrzcie, teraz sobie puszczam gaz I samochód mi delikatnie ładuje baterię. Mamy właśnie przy lewej łopatce możliwość, aby to zwiększyć. I teraz tam hamuję mocniej, właśnie używając rekuperacji do ładowania baterii. Teraz przyspieszam, jadę sobie i za chwilę muszę to znowu klikać. No właśnie to jest trochę dziwne, że mamy rekuperację, która działa bardzo fajnie i chciałbym, żeby on... O, w tej chwili już na przykład jej nie pamięta. Teraz znowu puszczam gaz i już znowu jest jakby takie jazda na takim jakby biegu trochę jałowym. A teraz już działa. Nie wiem czemu, jestem w trybie eko, tak samo w trybie sport. Nie wiem czemu tak jest, bo rekuperacja jednak w tym samochodzie taka używana cały czas, po prostu by nam oszczędziła klocki, a także by nam zwiększyła jeszcze bardziej płynność samej jazdy. To jest moje spotkanie z Hondą cr-v w wersji hybrydowej, już jakby nie najnowszą Hondą w tej chwili, ale wciąż nową Hondą cr-v po faceliftingu. Byłem tego samochodu ciekawy, no bo jest to jakby nie patrzeć, zaraz po rav4 chyba najpopularniejsza właśnie taka rodzinna hybryda i to jeszcze japońska na naszym europejskim rynku. A co Wy byście kupili, chcąc kupić właśnie samochód rodzinny, nawet typu suv, ale z układem napędowym hybrydowym? Co by to było? W tej chwili macie różne możliwości konfiguracji poszczególnych układów napędowych hybrydowych. Silniki typu 1.6 turbo właśnie z hybrydą, silniki plug-in, silniki wolnossące. No w tej chwili każdy próbuje zaoferować coś, aby było eko, no i jednak jeszcze troszkę przyjemności dla klienta. Podzielmy się opiniami, a klasycznie, jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!